Rozumiem wiele po angielsku, jak ktoś coś mówi, czy z filmów i internetu. To dlaczego nie jestem w stanie mówić biegle po angielsku? Sama nauka słówek, oglądanie filmów czy klepanie gramatyki to ci nie wystarczy. Potrzebujesz to jeszcze wszystko stosować, praktykować. No ale Kacper, jak to robić? Po pierwsze, nie być leniem śmierdzącym. Nie szukać wymówek ciągle, przestać ciągle jęczeć i marudzić. Po drugie, jeśli usłyszysz coś nowego, to po prostu to zapisz. Albo powtórz, zapamiętaj. Powiedz po prostu to na głos, nawet jeśli to jest głupie i nie ma sensu. Albo nawet jeśli będzie źle. Nie kiś tego wszystkiego w sobie jak ogórki jakieś. Po trzecie, jeśli myślisz może o jakimś słówku w głowie, powiedz to na głos nawet do lustra albo do ręki. Nie ma to znaczenia. Mów! Po czwarte, jeśli masz kogoś, z kim możesz rozmawiać, to gadaj. Nawet jeśli mówisz słabo, jesteś początkujący, to mów. I jeśli cię ktoś wyśmieje, to świadczy tylko o nim, a nie o tobie. Co cię obchodzi opinia innych? No dobra, Kacper, ale jak nie mam z kim rozmawiać, to co wtedy? To wtedy rusz dupę, zainteresuj się trochę, pogoogluj, zacznij używać sztucznej inteligencji. Może wejdź na jakieś forum, może wejdź na jakiegoś Discorda. Takich rzeczy w internecie jest dostępnych masa. Tylko nie bądź leniem śmierdzącym i się po prostu rusz. I po to właśnie buduję Langnite. Jeśli interesuje Cię nauka języka angielskiego profesjonalna na poziomie, to wszystkie moje lekcje i cały system nauki znajdziesz przypięty w moim profilu. Naprawdę nauka języka angielskiego nie jest trudna. Dołącz do nas i przestań szukać wymówek.